Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 3. No, myślę, że już ostatnim z Ben Sali. O, tak myślałem, muszę jeszcze frapsa rozkręcić, chwila. No tak masz zawsze, że na początku, że się laguje, a potem już mu przechodzi. Okej, a więc no, może przestaniesz lagować się w końcu? Dziękuję. Przestałeś? Chyba przestałeś. Okej, a więc w tym momencie biegnę po te trzy skrzynki ze stalą. Dzięki waszym komentarzom wiem, gdzie one już są. A dosyć dużo ich było, więc no <laughs> przegapić trochę trudno było te komentarze. Dobra, dwie powinny być gdzieś tutaj. O, tutaj. Się skryły. I jeden ma Miguel, tak mu było? Chyba tak. Dobra, to jest chyba ostatni quest, jaki dostaliśmy. I był jeszcze quest, jeśli chodzi o tego Bazira, ale z tego, co ktoś mi napisał, to on jest w Monterze. Nawet już sobie kojarzę gościa, o którego chodzi, ale nie wiem, czy warto się tam fatygować tylko po niego. Teraz tylko pytanie za 1000 punktów. Gdzie jest Miguel? Pomyślmy. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, debilu? Gdzieś go wcięło. Nie mam pojęcia gdzie. O, tu jesteś, tu se siedzisz.
Wiesz coś o skrzyniach ze stalą?
Przed przybyciem ożywieńców do tunelu włamali się rabusie. Wyciągnęli kilka skrzyń. Jedną udało mi się ocalić. Proszę, oto ona.
Dziękuję ci bardzo. Enzo, proszę. Mam stal.
Mam stal, o którą prosiłeś.
Dziękuję. To dobry omen. Wszystko idzie ku lepszemu. Proszę, przyjmij to w dowód mej wdzięczności.
No i miasto już jest dla nas przychylne. Teraz ktoś, pamiętam, że się mnie pytał o tą skrzynię tutaj. Solidny metalowy kufer. Więc sprawdzimy ją sobie, tylko na wszelki wypadek zapiszę sobie grę. Oczywiście najpierw ich muszę uśpić. Uśpimy was. Znaczy ja was uśpię. Na chwilę sobie zamienię za światło.
I jeszcze ciebie. Dobra. I sprawdzimy, co tu jest. To nic ciekawego.
Złamany.
No, nie mamy dużo czasu, wiesz? A ty się będziesz bawił w złamania, kurde, wytrychów. O, więc nic ciekawego tutaj zbytnio nie było. No, ale mimo wszystko warto było tu
Co to było?
sprawdzić. O, ciężka skrzynia. Ciekawe, czy zauważą. Rubinowe ostrze. Fajnie wygląda. Ale nasze i tak jest lepsze na razie.
Niemożliwe.
Jak to arcy trudnych zamków? What the fuck? Ile mam zwoi? No i w oswojenie zwierzęcia. <laughs> Zobaczmy. Czemu to był arcytrudny zamek, to nie mam pojęcia, no ale...
Stać! Zginęło parę cennych rzeczy. Wiesz coś o tym?
Nie.
Mamy cię na oku.
Trollololo. Mam was gdzieś. Dobra, ale salę mamy już raczej z głowy. Nie będę tu raczej żadnych questów robił. No, a raczej na pewno. Także następny będzie Bakaresh. Tylko ja zrobię taką jedną rzecz. Dosyć istotną. Do Vengardu. Ponieważ jakby nie było, od dosyć dłuższego czasu czeka tam na mnie Lee. I mamy tam do załatwienia pewną sprawę. Tylko najpierw musimy się przeteleportować, a to znając Gothica 3 trochę potrwa. Ta, trochę długo potrwa. Ale już jesteśmy. O, wow, trochę dziwnie nas wyrzuciło. Nie o taki teleport mi chodziło. O taki teleport mi chodziło.
O, ale lagi. Dobra, więc biegniemy po Lee, który jest... Nie wiem, jak to nazwać, gdzie on jest. W świątyni? To jest chyba świątynia. Nie jestem pewien do końca. A nie wiem, czy zdążę w tym odcinku zabić Rhobara, bo to jest cel. Po co tu przyszedłem, jeśli ktoś się jeszcze nie domyślił. Tak. Więc powinien być tutaj. Tak, jest tutaj Lee.
Tu jesteś.
Jesteś gotów?
Tak. Chodźmy zabić króla.
Za mną.
Do dzieła.
Chwila, ty chcesz mi coś powiedzieć?
Nie chcemy tu awantur.
Nie.
Jasne?
Okej, no to biegniemy. Ta walka jest dosyć trudna. Może nie z samego względu na to, że... Trudna ze względu na to, że zginę, chociaż to też jest dosyć możliwe. Tylko bardziej ze względu na Lee. Ponieważ on bardzo często w tej walce ginie. A mimo, że on nie jest jakoś potrzebny do ukończenia tej gry i jeśli zginie, to nic wielkiego się nie stanie, no to jednak wolałbym, żeby przeżył, no bo to jednak po tych wszystkich częściach Gothica to trochę głupie by było, gdyby zginął. Ja sprawdzę sobie jedną rzecz, czy mam ten leczenie innych, takie coś. Leczenie trucizny, leczenie... Ulecz chorobę, leczenie innych, dobra. Wezmę sobie na razie zamiast oswojenia zwierzęcia. I spróbujemy coś tutaj osiągnąć. Czeka nas walka z wszystkimi tutaj. Z każdym paladynem, strażnikiem, który tutaj jest. Tak więc, no trochę ciężko będzie. Ale myślę, że powinniśmy dać radę. Może nie za pierwszym razem, ale... Dobra, zapiszemy sobie tutaj. Ponieważ już gdy wyjdziemy do środka, Lee zacznie atakować Rhobara. Tak więc jeszcze się uleczę do końca. I możemy biegnąć.
Prawda, Lee?
Tam jest siwinia jedna. Na niego!
Twoja kolej.
Okej. I o to teraz chodzi mniej więcej. 8. Miało być was tutaj trochę więcej, a mi laguje, jakby normalnie miał, nie wiem. No, no. <laughs> O Jezus. Dobra, zrobię to tak po prostu. O, wow. Tutaj też widzę maga. No co ty w ogóle bez niej robisz? Dobra, tutaj będę musiał trochę tak sobie poczytować, jeśli chodzi o mikstury lecznicze, ale... Dobra, spróbujemy na Hama. Oj. No niewolnicy cię biją, bezimienny! Tam jest jeszcze jeden mag. Fuck. Dobra, ucieczka! Posunąć się! Ała.
Pokazałeś mu.
Ojej. No niestety za pierwszym razem się nie udało. Okej, jesteśmy z powrotem. Musiałem włączyć nagrywanie, ponieważ oczywiście gra mi się skraszowała. Dobra. Przyjmijmy trochę inną taktykę może.
Przestań używać magii.
Zrobimy to tak.
Idź sobie!
<laughs> Idź sobie.
Powiedziałem żadnej magii! Te bestie nie zostawią nas.
A więc robimy to teraz tak. Zabijamy ich wszystkich w tym momencie. Póki jeszcze mamy jakby trochę czasu, żeby rzucić ten deszcz ognia. Ogólnie to dużo się tu... <laughs> No patrzcie, no niewolnik mi przerwał deszcz ognia, no to się normalnie... A, tu był jakiś quest. A, dobra to. Zdążyłem? Nie zdążyłem. What the fuck się dzieje tutaj? Idę sobie stąd. No, bezimienny przez... Pranie nie umiesz przeskoczyć przez jakieś tam... Panie niewolniku, ty tu masz najmniej do gadania, wiesz o tym, nie?
Pyk. Tu mnie nie dosięgniecie, chyba. Albo jednak. No bo tam jest mag, no. Panie Mage'u! Ała! Robar! Ty nie przeginaj, bo ty tutaj w ogóle jesteś głównym celem. O, cześć. Ale jeszcze się nie chcę zabić, ma być taka epicka walka, a ty mi tutaj... Ała. Dobra, Robara chcę zabić na końcu, ała, jaki on damage ma. O Boże.
Pokazałeś mu.
Dobra, bo tam sobie sam nie poradzi chyba. No patrz! Jakież to jest wkurzające, dobra. Chyba pora uleczyć pewną osobę. Uleczyć, powiedziałem. Kurde. Gdzie on jest? No Jezus, nie dam rady, bo oni mnie wszyscy... Gdzie? No... Lee, gdzie ty się chowasz? Dobrze, słyszę cię. No i chyba się nie udało nam. No, nie udało się. Ale czas nam się skończył, także kolejną próbę podejmiemy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.